Dzień dobry, tym razem model Grawostar dwa tysiące sześćset dwadzieścia L R dwa, czyli model wprowadzony do oferty przed chwilą, już jest po testach. Sądzę, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym będzie top maszyną, jeśli chodzi o sprzedaż, nowe rozwiązania techniczne i dodatkowo bardziej atrakcyjna cena. Zobaczmy, jak poradzi sobie z tym, no, trudnym obiektem. Skorzystam z pomocy technicznej. To jest po prostu beton i rdza. No to zobaczmy. No. Rewelacja. To jeszcze troszkę. Mm. Ja już widziałem testy wcześniej. Jak dla mnie rewelacja. Mamy beton, rdza, piach. Ech. Ciężko jest to oderwać faktycznie. Jakieś paskudztwo bez ziemi, ale chciałbym powiedzieć jedną rzecz. W tej chwili system ustawiony jest na pięćdziesiąt procent mocy. Czyli tak jednostka. Oczywiście jak betonu nie ma, jest sama rdza.